Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj troszkę taki poważniejszy odcinek, bowiem będzie to trochę takie story time połączone z pogadanką na temat okresu w szkole. Rok szkolny się zbliża dość szybko, dlatego postanowiłam nagrać troszkę takich odcinków szkolnych, powiedzmy back to school. Coś tam z Sheina, jeśli chodzi o back to school, nagrywałam, to stwierdziłam, że może teraz coś właśnie w stylu story time połączonego z pogadanką i jako że niedawno miałam okres, to pomyślałam, że właśnie to będzie fajny pomysł, żeby nagrać odcinek. Opowiem Wam o pewnej traumatycznej, mówię w cudzysłowie traumatycznej, ze względu na to, że no, ta historia nie przydarzyła się konkretnie mi, a po prostu byłam świadkiem tej, tego wydarzenia. Wydarzyło się to na początku gimnazjum, wiadomo, wtedy ym, dziewczynki dopiero zaczynają dostawać swoje okresy, niektóre już mają, niektóre jeszcze nie. Ja byłam w tej grupie, która nie miała jeszcze okresu yy, i jakby wszystkie tematy związane z okresem mnie strasznie krępowały. Może nie tyle krępowały, co ja się w nich nie odnajdywałam ze względu na to, że ja tego jeszcze nie doświadczyłam, więc niekoniecznie może chciałam uczestniczyć w rozmowach na ten temat, yy, bo nie miałam jakby jak wymieniać doświadczenia i czułam się po prostu taka zwyczajnie niedoświadczona. Dlatego wszystkie tematy związane z okresem ym, nie były zbyt przyjemnymi tematami, zbyt przyjemnymi rozmowami. To było tak, że wracaliśmy z W F-u, na którym się nie przebieraliśmy, po prostu chyba oglądaliśmy jakieś zawody na stadionie i po prostu szliśmy przed pewną dziewczyną, ja i grupka osób, ona szła raczej tak bardzo z przodu yy, i nagle słyszę takie straszne jakieś wyśmiewanie się, jakieś takie docinki yy, i okazało się, że dziewczyna ta, która szła przede mną, yy, dostała okresu, dostała okresu jakby i o tym nie wiedziała, yy, dlatego pojawiło się, pojawiła się plama na jej spodniach. Pamiętam, że mocno utkwiło mi w pamięci takie straszne wyśmiewanie się z tego powodu. No, że okres dostała, że plamę ma teraz na spodniach. Pamiętam, że ona zadzwoniła po matkę i matkę ją zabrała i wróciła do domu. Natomiast chciałabym się właśnie tutaj zatrzymać na tym aspekcie wyśmiewania się z powodu tego, że ktoś dostał okres. Jakby okres jest tak normalną rzeczą. Cierpi na nim, cierpi. Doświadcza go połowa społeczeństwa, bo właściwie wszystkie kobiety, jak nie wszystkie, to większość kobiet, raz w miesiącu co najmniej, bo wiadomo, że te okresy czasem są nieregularne, czasem te cykle są tak krótkie, że okres wypada na przykład trzy razy na dwa miesiące, więc to jest jeszcze częściej niż raz w miesiącu.
I po prostu w tamtym momencie, nawet jak ja się czułam niedoświadczona w temacie okresu, to wydawało mi się to tak dziwne, że jakby zawsze myślałam, że okres to jest normalna sprawa, a teraz jakby dostaję sygnał od ludzi, że jeśli masz okres, to jest to coś, czego właściwie powinno się wstydzić. To jest to coś, coś dziwnego, coś nietypowego, coś, z czym musisz iść do domu, bo um, pobrudziłaś spodnie, bo jakby dostałaś okresu i o tym nie wiedziałaś, nie byłaś na to przygotowana. Jakby bardzo mocno zakodowało się to we mnie, tamto wydarzenie, że okres to jest coś, co trzeba ukrywać. I myślę, że nawet nie tyle to wydarzenie miało wpływ na to, co wszystkie wydarzenia z poprzednich lat, wszystkie um, lekcje wychowania do życia w rodzinie, na których pojawiło się stwierdzenie y, ukrywajcie podpaski, nie pokazujcie chłopakom podpasek y, czy tamponów, bo um, to nie wypada, żeby chłopak wiedział. Um, właśnie pamiętam, że w podstawówce gdzieś tam w czwartej czy piątej klasie y, była jedna lekcja do wychowania do życia w rodzinie, um, która po prostu jakby zebrała w sobie um, wszystkie dziewczynki z jednego rocznika y, i to była po prostu jedna lekcja, na której dowiedziałyśmy się po prostu o okresie. Pamiętam, że wtedy właśnie dostałyśmy taki zestawik podpasek, jakichś tamponów czy wkładek. I doskonale pamiętam, że schowajcie do plecaka, ym, że nie rozmawiajcie z chłopakami, o czym tutaj rozmawiałyśmy. Wiadomo, że jak wszystkie dziewczyny z jednego rocznika są zamykane, powiedzmy, w jednej sali i nie do końca chłopacy ogarniają, o co chodzi, no to wiadomo, że są ciekawi, o czym rozmawialiśmy i wiadomo, że pytają, a tutaj nagle dostajemy taki komunikat: nie rozmawiajcie z chłopakami na ten tematy, schowajcie podpaski, nie pokazujcie chłopakom podpasek. Tak jakby chłopak nigdy nie mógł dowiedzieć się, czym jest okres, a przecież jakby chłopak też powinien to wiedzieć, chłopak też powinien wiedzieć, jak działa no, kobiecy organizm, żeby ogarniać po prostu gdzieś tam może w przyszłości, żeby wiedzieć po prostu, jak ciało ludzkie działa. I dla mnie to jest tak dziwne, że kładzie się straszny temat tabu na coś tak normalnego, um, czym jest okres. Bo jeszcze rozumiem na tematy y, całego tego seksu i tematów około seksualnych kładzie się temat tabu ze względu na tą religię jednak. Tak, religia nie do końca ma cokolwiek wspólnego z okresem. Więc nie rozumiem, dlaczego tutaj akurat kładzie się ten y, nacisk takiego tabu. Jakby dla mnie to jest tak dziwne, w chwili obecnej to już w ogóle y, nie potrafię sobie wyobrazić obecnie, jak można wmawiać dziewczynkom, że okres to jest coś złego, że schowajcie podpaski, tampony, że chłopak nie może o tym wiedzieć, że nie rozmawiajcie o tym z chłopakiem, Bo no, jak gdzieś tam sobie wyobrażacie przyszłe życie swoje, jakby chłopak idąc do sklepu przecież widzi dział z, z podpaskami, z tamponami, to jest coś tak normalnego właśnie z powodu tych wszystkich zakorzenionych w nas e, zachowaniach, typu ym, że się wstydzimy tego, że traktujemy okres jako coś złego, jako temat tabu, jako coś wstydliwego, to potem właśnie wychodzą takie zachowania jak dostaniesz okres w miejscu publicznym, to ludzie prędzej cię wyśmieją niż ci pomogą. Jest delikatna różnica w tym, ym, czy jakby okres przecieknie ci, kiedy jesteś na to przygotowana, czy jak okres zacznie się w momencie, w którym nie jesteś na to przygotowana, a mianowicie w tej ilości krwi jest to, ym, jest ta różnica. I tym bardziej jest to coś um, upokarzającego w momencie, w którym zacznie ci się ten okres, nie jesteś na to przygotowana i masz wielką plamę na spodniach. To jest coś wstydliwego, bo wiadomo, nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie nam ten okres jakoś przeciekł albo pojawił się, kiedy nie byliśmy na to przygotowani, bo no to w nas zakorzenione po prostu jest tak bardzo, że takich rzeczy nie chcemy. I jeszcze w momencie, w którym dokłada się taką cegiełkę w postaci tego wyśmiewania się, w postaci takiej po prostu zwyczajnej, zwyczajnego braku pomocy. Zrobiłam w tej sytuacji nic, bo tak jak już wspominałam, um, tematy związane z okresem w tamtym czasie mnie bardzo zawstydzały, ze względu na to, że ja bardzo traktowałam ten temat jako taki temat tabu, bo jedyne tak naprawdę, co dostawałam za informację na temat okresu, to to, że jest to coś wstydliwego, że nie mamy się tym dzielić z nikim, że to jest coś, czym nie mamy się chwalić. No wiadomo, jakby to nie jest powód do dumy czy coś. <laughs> Natomiast po prostu dostawałam cały czas na tych lekcjach wychowania do życia w rodzinie jakieś takie informacje, że to jest coś wstydliwego, że o tym nikt nie powinien wiedzieć. I w momencie, w którym pojawia się taka sytuacja, to te moje takie zakorzenione gdzieś tam zachowania się uaktywniły, że to jest coś wstydliwego, że tego nie powinno być, więc ja siedziałam cicho. Ja nie wiedziałam, jak zareagować, nikt mnie nigdy nie nauczył, jak reagować w takiej sytuacji. Z perspektywy czasu jest mi wstyd, że nie zareagowałam w żaden inny sposób, ale też wiem, że jest to po prostu spowodowane tymi wszystkimi zakorzenionymi zachowaniami, które byłam przez lata uczona, że to wstyd, że o tym nie rozmawiajmy. I właśnie te wszystkie lekcje przynosiły taki efekt w postaci tego, że ludzie albo się wyśmiewali, albo nie oferowali pomocy w żaden sposób, woleli siedzieć cicho. No, obecnie bym się w ogóle tak nie zachowała, ale ja wiem, że ta młodsza ja, y, która miała te wszystkie stereotypy, które miała gdzieś tam wryte jakieś zachowania konkretne, Zachowała się tak, a nie inaczej, właśnie przez to, że tak została nauczona. W momencie, w którym wydarzyłaby się taka sytuacja teraz, zareagowałabym zupełnie inaczej i jeszcze najprawdopodobniej naskoczyłabym na tych ludzi, którzy się wyśmiewają, bo jakby teraz mam na tyle odwagi, żeby coś takiego zrobić. Wtedy wiem, że z powodu różnych wydarzeń byłam bardzo nieśmiałą osobą, która jeszcze została postawiona przed takim strasznym tabu tematem. I to wszystko połączyło się w to, że ja nie zareagowałam. I jest mi, jest mi głupio, że ja nie zareagowałam. Myślę, że po latach tamto wydarzenie odcisnęło we mnie um, taką chęć pomocy w takich tematach. Um, takie coś, że jak widzę, że coś takiego jest, to ja pierwsza stanę do pomocy, pierwsza stanę do obrony. Temat okresu nie powinien być tematem tabu, bo to jest rzecz normalna. Ja na przykład nie potrafię sobie wyobrazić bycia w związku z chłopakiem, który się wyśmiewa z takich tematów. Mam tutaj na myśli tego, że chcę się wszystkim chwalić dookoła, że mam okres czy coś. Po prostu fajnie mieć chłopaka, któremu możesz powiedzieć, że źle się czujesz, bo okres, albo że ma ci kupić czekoladę, bo okres. Ogólnie wiem, że temat okresu, zwłaszcza w szkole, jest tematem bardzo stresującym dla dziewczynek. Bo wiadomo, nikt nie chce mieć właśnie takiej sytuacji, gdzie gdzieś tam coś tam przecieka. To jest bardzo stresująca sytuacja, bardzo niekomfortowa i jeszcze stresująca pod tym względem, że boimy się, że gdzieś tam może dojść do tego wyśmiewania się, dlatego oferujcie pomoc. Edukujcie chłopaków, jeśli widzicie, że zachowują się głupio w stosunku do tematu, który jest normalny. Jeśli chcecie, żebym nagrała jakiś taki odcinek na temat okresu w ogóle, to możecie zadawać pytanka na dole, albo możecie napisać, co konkretnie chcecie wiedzieć. Um, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobają Wam się takie story time połączone z jakąś pogadanką. Jeśli tak, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!